Dodałeś na e, swojego Instagrama informację, że chciałeś wejść do restauracji Magdy Gessler z Weedim i się nie udało. Dlaczego? Co, co tam usłyszałeś?
A, <laughs> usłyszałem, em, to jest restauracja, tu się nie wchodzi z psami. E, m- moim zdaniem e, mamy dwudziesty pierwszy wiek i e, przepisy są takie, że w sumie każdy właściciel e, restauracji ustala, czy chce, żeby psy wchodziły do restauracji, czy nie. E, niemniej jednak tam był taki duży napis Magda Gessler i ja już się dowiedziałem, zrobiłem research. E, Magda nie ma dużo wspólnego z tą restauracją, dlatego że i do Fukiera, i do innych e, restauracji Magdy wchodzę z psem bez problemu. E, Tam usłyszałem taką informację i tutaj apel po prostu do wszystkich restauratorów. Słuchajcie, psy, e, jeśli macie dobrze oddzieloną kuchnię, nic wam nie zrobią, a e, myślę, że właściciele, którzy idą z psami, biorą za nich odpowiedzialność i wiedzą, że są grzeczne i będą siedzieć koło nich, więc błagam, no już większość ludzi ma psy, więc z-, zwłaszcza, że takie słodkie zwierzątka. Dziękuję bardzo.